Heho, z tej strony Suprasigma Gamer i dzisiaj będziemy zgłaszać błędy w autach, ale takie, które będą naruszać prawa autorskie, czyli w autach będziemy tego szukać. Zapraszam do oglądania. Na początek wybierzemy sobie, nie wiem, obojętnie. Dobra, to będzie na pierwszy ogień Skoda Octavia Kombi, która no, nie wygląda na taką, która by naruszała. No i widać, że nic takiego nie ma w tym aucie, co naruszałoby prawa autorskie, więc czas na następne. Następną sobie weźmiemy jakąś losową bębkę i też sprawdzimy. Wszystko tak ładnie wygląda, ale nic nie wypatrzyłem niestety. Teraz sobie weźmiemy Volvo, ale też się nic nie spodziewam. Jak widać, nic nie wypatrzyłem i nadal nic nie mamy.
Bruh.
I tak dalej, nic nie wypatrywałem w autach, dopóki nie trafiło się to w jednym z aut. Chodzi tu o Opla Insignia, gdzie na ekranie jest napis Android Auto.
Chyba widzisz mnie?
Właśnie tak przez dłuższy czas zastanawiałem się, czy dawać reporta na to, czy nie, i to naprawdę długo mi zajmowała ta decyzja, dopóki nie doszedłem do wniosku, że ten napis by nic nie zrobił, jak jest po prostu bez takiego oryginalnego loga. Teraz wziąłem sobie kolejne auto do kolekcji, którym jest Volkswagen. I naprawdę to jest kolejny bardzo szczegółowy model i po reworku naprawdę wygląda o niebo lepiej. Ale nic znów nie wypatrzyłem, co mogło dać szkodę tej grze.
I tak dalej przelatywałem auta po kolei, aż znalazłem, naprawdę. Ale to naprawdę, co by się nie spodobało tej firmie. I to było logo Spotify'a w aucie o nazwie Toyota Corolla 2024. Więc tak zrobiłem screena i wstawiam to zakładki błędy na DC Polish Car Driving. I tak to wstawiłem na DC i czas teraz na kolejne. I tak sprawdzałem bez przerwy, bez przerwy i bez przerwy przez wielkie P, aż tak zrezygnowany trafiłem do pewnego modelu. I to był Volkswagen Golf, w których też nic nie było. Tak naprawdę, tylko w jednym aucie była rzecz z chronionymi prawami autorskimi. Ale tak to widzę, że twórcy PCD zajmują się wszystkim tak, by nic nie naruszało tych praw. Do zobaczenia, dzięki za oglądania i do usłyszenia.